Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo Bobrowski się kłania, witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale, a dzisiaj z cyklu Kuchnia dla laików zrobimy bardzo prostą pastę z awokado na śniadanie. Serdecznie zapraszam. I może teraz tak szybciutko powiem, co będzie nam potrzebne, żeby przygotować tą bardzo prostą pastę na śniadanie. I może zacznę od samego końca, czyli majonez, dalej sól i pieprz, dalej mamy jajko i kawałek cytryny, szczypiorek, no i oczywiście awokado. Nasze awokado obieramy ze skórki, wyjmujemy pestkę, wrzucamy tutaj do miseczki i rozgnieciemy to awokado widelcem. Teraz wciśniemy troszeczkę cytrynę. Ok. Bierzemy deseczkę i teraz pokroimy nasze, drobno nasze jajko. Moje jajko już pokrojone, wrzucone do miseczki. W ręku już trzymam już szczypiorek, którego drobno pokroimy, jakieś dziesięć gram, czyli powiedzmy pół z tego. Także zaczynamy. Jak już wszystko jest w miseczce, należy delikatnie posolić, popieprzyć, dodać dwie łyżki majonezu i porządnie to mieszamy. No i jak wymieszam, to pokażę Wam oczywiście efekt końcowy. I proszę bardzo, moja pasta z awokado już jest gotowa. Za chwilę będę ją szamać. Powiem, że w smaku jest znakomita. Troszeczkę na chlebek. Już sobie też pomidorki pokroiłem. Także sobie rzucę na górę, popieprzę, posolę. No i po prostu to zjem.
Także ja powolutku się zbieram. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej! No i teraz zabieram się za sałatkę z winogronem. Mmm, też jest dobra. Poza tym zapraszam na kanał, bo jest już od, o, od czterech lat na kanale. Dobra, nie zanudzam. Cześć!